Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kompson, a to jest piąty materiał kariery warszawską Legią. Troszeczkę długo mnie nie było, no prawie tydzień, zamierzałem to nagrywać 3 razy i za każdym razem albo nagranie się zepsuło, albo po prostu coś, wiecie, coś tam się chrzaniło. A to prąd wyłączyli, a to to, a to tamto. No ale dobra, mamy naszą karierę. Przejdźmy może do sedna. Poszukuję środkowego pomocnika. Mówiliście o Čovilo, ale Cracovia chce za niego aż 900 tysięcy, więc myślę, że jak na 30-letniego zawodnika to jest no dość spora kwota. I zastanawiam się nad Damianem Dąbrowskim, któremu już wysłaliśmy chyba ofertę. A nie, nie zapisało się. No ale na pewno oni nie zaakceptują 3 milionów 300, więc trzeba tutaj, wiecie, troszeczkę to podbić. Jeszcze myślałem nad Jackiem Góralskim. Jest to zawodnik Jagiellonii Białystok. Również ma tam chyba overalla do 76. Chyba taki ma potencjał overalla, ma 73 albo 72. Więc to by był taki zamiennik. Zmiennik, przepraszam. Bo Kopczyński, jak wiecie, i Szwoch są na wypożyczeniu. Oni chcą za niego 4700, rozumiecie to? Chcą 4700 za gościa. Nie, no nie. Chyba i głowa boli. A jak z tym Góralskim? Aha, nic nie przyszło. No dobra. Chwalimy tutaj Zagłębie Lubin. Jak wiecie, mamy trzecie miejsce, a Zagłębie jest od razu za nami, więc nie możemy tego przegrać, ponieważ jesteśmy warszawską Legią i nie damy sobie tutaj w kaszę dmuchać. No i co, i zapraszam was do skrótu. Jeszcze tutaj taka minimalna sprawa. Powiedzcie mi, czy wy też tak macie? Jak wchodzicie tutaj sobie w ustawienia, też wam się zawsze pokazuje godzina 15, bo to jest, moim zdaniem, to jest jakiś problem. Nie wiem, czy oni już to zmienili, czy nie. No ale po prostu tak mam w każdej karierze, w którą gram. I jak wiecie, nie mogę sobie tutaj śledzić wiadomości o bramkach, ponieważ według FIFA żadne mecze o tej porze nie są rozgrywane. Pełny stadion w Lubinie i rozpoczynamy ten mecz. Tosik, Janus. Janus na skrzydle do Tosika, teraz przed szansą Zagłębie. Wrzutka, na szczęście Bereszyński interweniuje, chociaż jeszcze tutaj strzał. Ale dobrze, Dąbrowski, brawo. Todorowski. Todorowski na skrzydle, wrzutka do Starzyńskiego, Starzyński nad bramką. Bailey do Nikolicia. Nemanja Nikolić, strzał z dystansu. No teraz problemy miał golkiper Zagłębia, ale jeszcze wrzutka i Nikolić. I mamy rzut rożny. Czerwiński, Malarz, dobrze, rzut rożny. Dobra interwencja naszego bramkarza. Teraz Zagłębie zagrywa, gra dość ofensywnie, rzut rożny i Lubomir Gulan. Jest! Tracimy w 29 minucie bramkę. Niestety obrońca Zagłębia no nie był kryty i szczęśliwie piłka trafia do siatki. Faulowany Moulin. Rzut wolny dla Legii.
No powiem wam, że jest szansa, zobaczymy. Może teraz. Nikolić. No, minimalnie. Koniec pierwszej połowy nie zapowiada się dość dobrze, ponieważ przegrywamy i powiem wam, że nie ma raczej takich większych okazji tutaj bramkowych, więc jest no dość słabo. Zobaczymy, może ockniemy się w drugiej połowie. Mulę, Kazajszwili, teraz jest okazja dla Legii. Kazajszwili do Mulę, Mulę. Ależ to była okazja. Jeszcze przy piłce jest Guilherme, podanie do Bailey'ego, Bailey. I jeszcze Nikolić jest, brawo. Chociaż nie, to nie Nikolić, to Bereszyński jest, dobrze. 54. minuta, zdobywamy kontaktową bramkę. Zobaczcie, to powinno wejść od razu, ten strzał. No ale się nie udało i jakimś cudem nasz prawy obrońca tutaj dokręcił tą piłkę i mamy 1-1. Piątek. Papadopoulos. Strzał i 60. minuta, przegrywamy 2-1. No powiem wam, że Zagłębie jest w gazie. To, co oni robią, to jest naprawdę nie do pomyślenia. Mulę. Czerwiński, wrzutka. Kto to? Kto? Jak on to? No nie. No widzieliście to, to był Nikolić. To był słynny Nemanja Nikolić. Kucharczyk. Michał Kucharczyk. Kucharczyk. Jeszcze Bereszyński. Co? No jeszcze ta piłka nie wyszła. A, to już po meczu. Koniec spotkania. Przegraliśmy do 2-1. <laughs> No szczerze, za przeproszeniem gramy chujowo, bo naprawdę, jeśli to jest Legia, to nie, no ja nie mam pytań. No zobaczcie, co tutaj się odwaliło. To, gdzie on przyjmował tą piłkę? Gdzie to było? No nawet tego nie ma, ale to, co zrobił Nikolić. Dlaczego on nie uderzał, tylko przyjmował? No to jest nienormalne to, co robią ci zawodnicy. Trzeba ich po prostu opierdzielać i tyle, no. I jak widzicie, po raz kolejny muszę to zmieniać. No lubię grać w nocy, a niestety randomowo to się nie dzieje, więc u mnie prawie każdy mecz będzie w nocy. Może teraz Dąbrowski? Nie, no za daleko. Ale jest jeszcze Guilherme. Guilherme, bomba jest, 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 brawo. Wow. Wow, ho, ho.
Ależ walnął. Ależ to był strzał. Sam się pewnie nie spodziewał tego. No ale kudła, bez szans. Kaoshi. Strzał z dystansu, brawo Arek. Jodłowiec do Kucharczyka, Kazajszwili, Bailey, nie było spalonego. Bailey w tempo, ale za lekko. Wrzutka. O cholera. Ale teraz Niko mógłby się popisać. Zwoliński, Akahoshi. Wow. Matras, Matras, zakręcił teraz. O. 4 minuty doliczone. Rzut rożny dla Pogoni. Bailey. I mamy koniec pierwszej połowy. Brawo. Brawo Legia. Gramy przeciwko liderowi, czyli przeciwko Pogoni Szczecin. Jak na razie powiem wam, że nie gramy tak źle. Przydałaby się jeszcze jedna bramka, żeby to uspokoić. Minimalnie mamy większe tylko posiadanie piłki. Ja myślałem, że jest no diametralnie większe, ale no nic. Zapraszam na drugą połowę. Jezu, jak to weszło! 59. minuta, Nikolić. Brawo, jak to weszło, zobaczcie, co ci obrońcy zrobili. Brawo, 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 brawo. Już raczej mamy 3 punkty na 100%. Tam chyba Fojut się pomylił z Matrasem. Dobrze, dobrze, dobrze. Trzecia bramka, tak? Czy czwarta? Nie, trzecia bramka Nemanji Nikolicia w barwach Legii w tym sezonie. On jest kontuzjowany, więc zlituję się troszeczkę nad nim. I teraz Zwoliński. Ależ fatalnie. No i na boisku pojawił się Mirosław Radowicz i Steven Langil. Więc mamy świeże skrzydełka. Więc za chwilę może jeszcze wpadnie trzecia bramka. A teraz Gyurcso. Groźnie, groźnie Pogoń. Kazajszwili, co on zrobił? I Radowicz przy piłce, Mirosław Radowicz. Radowicz, strzał. Byłby samobój. Radowicz, jakaś kontuzja. No nie, no co to, jakiś fatum? Najpierw Bailey, teraz Radowicz. I wygrywamy na naszym stadionie Józefa Piłsudskiego, imienia Józefa Piłsudskiego 2-0. Pokonujemy lidera, zdobywamy komplet punktów. I co? I myślę, że trzecie miejsce już jest na pewno nasze. Zobaczcie tą bramkę Guilherme, to było kluczowe. Ładnie ją tutaj przygasił. Je, bomba zza pola karnego. Wygraliśmy 2-0, już to mówię po raz kolejny. Dobra, dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia, na razie.